Na powierzchni Słońca pojawił się niezwykły obraz – dziura koronalna w kształcie motyla. To zjawisko wygląda pięknie na zdjęciach, ale jego skutki mogą być naprawdę potężne. Czym właściwie jest dziura koronalna? To ogromny obszar w atmosferze Słońca, gdzie pole magnetyczne otwiera się w przestrzeń kosmiczną. Przez te okna uwalniany jest strumień wiatru słonecznego, który pędzi w stronę Ziemi z prędkością setek kilometrów na sekundę. Ten motyl jest skierowany prosto na naszą planetę. Naukowcy prognozują, że między 12 a 14 września naładowane cząstki dotrą do ziemskiej magnetosfery. Efekt? Spektakularne zorze polarne, które mogą być widoczne znacznie dalej niż zwykle. Nie tylko nad Arktyką, ale także w Europie i Ameryce Północnej. Jeśli chcesz zobaczyć to zjawisko, spójrz w niebo późnym wieczorem, najlepiej około godziny 23, kiedy jest najciemniej. Ale to nie wszystko. Silne uderzenia wiatru słonecznego mogą zakłócać działanie satelitów, sieci energetycznych czy systemów GPS. Dlatego naukowcy z NASA i ESA śledzą to wydarzenie praktycznie w czasie rzeczywistym. I tu rodzi się pytanie, czy motyl na Słońcu okaże się tylko malowniczym widowiskiem, czy też przypomni nam, jak bardzo jesteśmy zależni od kosmicznej pogody?